Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mamy jedenastego maja, jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden w tym momencie. My aktualnie znajdujemy się w Darashi w depo i z okazji tego, że ostatnio sobie wbiłem dwusetny level, znaczy w tym momencie mamy dwieście ósmy, ale ten dwusetny level wpadł, już Wam powiem kiedy. I też chciałbym się Wam pochwalić, że na stronie tibiopedia kropka p l jesteśmy, jest nasze zdjęcie w awansach. <clears throat> Także na kwietniowe awansy, jeśli sobie zobaczymy na Tibiopedii, to jesteśmy właśnie sobie na dwusetnym poziomie. Mamy tutaj, mamy tutaj dwusetki, gratulujemy Wam wszystkim. Naraz na Jana z Bony. Jest jeszcze jeden O B C Michael z Bony, który też wbił dwusetny poziom. Także jeśli sobie chcecie zobaczyć to zdjęcie, które było robione dwudziestego pierwszego kwietnia na Dwarven Bridge'u, kilka osób się tam też zebrało, to możecie sobie to zdjęcie zobaczyć właśnie na, Tib-, na Tibiopedii w awansach. To jest pierwsza rzecz. A właśnie z racji tego, że sobie tego wbiliśmy dwusetny poziom, ja w tamtym momencie nie miałem dwustu supply jarów, a właśnie w tym odcinku chciałbym sobie otworzyć dwieście supply jarów. Ja mógłbym sobie to nagrać wcześniej, ale tak jak już wspomniałem, nie miałem dwustu supply jarów w tamtym momencie, kiedy sobie wbiłem, a też później nie za bardzo był czas, żeby to nagrać, a za dzisiaj jest sobota, więc mam troszkę więcej czasu. No i sobie możemy właśnie z okazji tego dwusetnego levela, y, otworzyć właśnie te nasze dwieście supply jarów. No i pierwsza sprawa, tak jak zawsze było na tych openingach, zobaczymy sobie na markecie, ile to kosztuje. No i tak, dwadzieścia tysięcy pięćset, y, moglibyśmy to sprzedać. O, tutaj mamy za dziesięć tysięcy. Czyli tak, no ogólnie mamy dwieście szesnaście w tym momencie, ale otworzymy sobie dwieście, już mam przygotowane w depo. No i gdybym chciał sprzedać to za dwadzieścia tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, to bym miał tutaj <clears throat> ile pieniędzy. Zobaczymy, czy odcinek będzie stratny, czy będziemy na plusie. No i mamy cztery miliony dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. No to załóżmy, że mamy cztery miliony. No to mamy cztery miliony dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, gdybym sprzedał dwieście, prawda? Ale no jak wiemy, te supply jary nie są jakby tak skupowane przez innych graczy, więc raczej nie jest to prawdopodobne, żeby mi się w ogóle to sprzedało. A tutaj mamy, gdybym to chciał sprzedać od razu, tylko to mamy sto. No to za sto miałby milion, milion dziesięć tysięcy. To powiedzmy, że... Znaczy no, tutaj mamy cztery miliony, no to to jest taka czysto teoretyczna wersja, gdyby nam się to sprzedało. A zobaczymy teraz, co będzie z tego openingu, prawda? Także możemy sobie już na szybko to otworzyć. Jeszcze taka jedna wspominka, co mamy z tego supply jarów oczywiście, bo o tym jeszcze nie wspomniałem.
To mamy naszego jara. Po wpisaniu na stronie Tibiopedia. Nagroda po zakończeniu tasków z Dangerous Deep Quest. Po użyciu możemy otrzymać. I tu już mamy tak. Y, mamy Blue Gema, którego możemy sprzedać za pięć tysięcy. Violet Gema, którego możemy sprzedać za dziesięć tysięcy. Silver Token, Gold Token. <clears throat> No i mamy nasze Surprise Device. Mm, Tego tutaj nie można nigdzie sprzedać. Nie wiem w ogóle, po co ten itemek jest. Ale jeśli sobie zobaczymy na markecie, ten Surprise Device kosztuje trzydzieści siedem tysięcy. Nawet ponad. I teraz mamy tak, y, Silver Token, po ile mamy na markecie. Gramy na serwerze Bona, jak coś. No i tutaj mamy po dwadzieścia cztery tysiące ponad, a Gold Token, Gold Token. Tutaj mamy za czterdzieści dwa tysiące w tym momencie, także zobaczymy, czego spadnie więcej. No to co, my już mamy tutaj przygotowane dwieście supply jarów, więc na szybko będziemy to otwierać. Cyk, to może tak od tyłu to będziemy otwierać. Już mamy o, jeden gold token P cztery, osiem fioletów, te blue gemy mamy za pięć tysięcy, a te za dziesięć tysięcy. Dobra, lecimy. dziewięć gold tokenów, dobrze. trzynaście silverów, trzynaście suppliesów, trzydzieści dwa gemy. Patrzcie, co się dzieje w depo. jedenaście gold tokenów, szesnaście już mamy tych violet gemów, trzydzieści siedem silverów, pięćdziesiąt gemów, pięćdziesiąt dwa te blue gemy. What is this here? O, to będzie troszkę kasy z tego, cyk. I dobra, mamy koniec. dziewiętnaście gold tokenów. Szkoda, że dwadzieścia nie wpadło gold tokenów. No i tak będziemy teraz liczyć, podsumowywać ten opening. Tutaj mamy tak, dziesięć tysięcy. Ja sobie kalkulator załączam. I teraz mamy tak, dwadzieścia pięć razy dziesięć tysięcy, czyli już mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy za te same gemy. I teraz mamy tak, dziewiętnaście gold tokenów. <clears throat> Tu musimy dać sobie teraz taką cenę. Tylko mamy dziewiętnaście, więc czterdzieści dwa tysiące siedem, trzy, siedem. No i tylko dziewiętnaście damy. No i tu mamy osiemset dziesięć tysięcy, czyli plus osiemset, znaczy osiemset jedenaście tysięcy zero zero trzy plus, to już mamy milion ponad za to. No i teraz tak, y, Blue Gemy tu mamy za pięć tysięcy.
Mamy pięć tysięcy razy siedemdziesiąt dwa. O! siedemdziesiąt dwa razy pięć tysięcy. trzysta sześćdziesiąt tysięcy plus trzysta sześćdziesiąt raz dwa, trzy. Ok, milion czterysta. Silver tokeny mamy pięćdziesiąt osiem tysięcy. To gdybyśmy je sprzedali na markecie dwa, cztery, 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 osiem. I mamy pięćdziesiąt osiem. Jest pięćdziesiąt osiem. O, czyli już za to, za to już mamy milion. Plus jeden, cztery, jeden, sześć, dziewięć, osiem, cztery. Pyk. To już mamy ponad dwa miliony osiemset tysięcy. No i to nam zostało jeszcze Surprise Device. Nie wiem w ogóle po co to jest, jak tego się używa, do czego to służy, czemu to ludzie tak skupują na tym markecie. Jeśli ktoś w ogóle wie, to możecie mi napisać tam w komentarzu. No i tu mamy dwadzieścia sześć. To możemy od razu wystawić, bo ja nawet nie wiem po co to jest. trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt osiem. O i za dwadzieścia sześć mamy dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy. I mamy plus dziewięć, osiem, sześć, sześć, osiem, osiem. No i za samym ten opening mamy, proszę Państwa, nie wiem, czy mi się uda y, kalkulator przechwycić. Przeglądarka, tekst, przechwytywanie okna, kalkulator. Nie wiem, czy w ogóle mi się uda. Nie, nie uda mi się chyba kalkulatora przechwycić. Dobra, ale tak czy siak mamy na kalkulatorze, według moich obliczeń za ten odcinek mamy trzy miliony osiemset dwadzieścia cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć. <clears throat> Także tyle by wyszło za ten sam opening. A jak ja to obliczyłem, gdyby mi się udało sprzedać te jary, to tam wyszło cztery miliony ponad. cztery miliony, no to powiedzmy, że tak około dziesięć C C jestem stratny. Albo nawet nie, bo tam było cztery miliony coś. Także dużo nie jestem stratny, a trzy miliony osiemset za sam opening dwustu jarów to myślę, że jest w porządku. Także jeśli chodzi o taki opening, to było na tyle. Następne openingi będą wiadomo co sto, już nie będę chyba robił co dwieście, bo to było tylko tak z okazji wbicia tego dwusetnego poziomu. Także na ten dzisiejszy moment mam szesnaście. Jak sobie znowu zbiorę stówkę, to sobie nagramy kolejny opening, żeby to było krócej, bo dwieście to mi trochę zajmuje. Wiadomo, mam cztery tylko na dzień te jary do zdobycia. Przynajmniej na ten moment, można siedem chyba, ale ja zdobywam cztery.
Także jeszcze taka jedna informacja, do grupy na Facebooku zapraszam Pacjenci Siochera. Link macie na dole w opisie, także serdecznie zapraszam. Do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, będę wdzięczny. Do zostawienia subskrypcji na moim kanale, tutaj mam licznik na dole. Także fajnie było, żebyście dołączyli do naszej paczki. Dzwoneczek sobie też możecie zostawić. W, w każde weekendy mamy streama z Tibii, także zapraszam serdecznie. Niektóre weekendy gramy też League of Legends, także jak ktoś gra w Lola, to zapraszam, może ze mną pograć. No i to by było na tyle z, z tego openingu. A my widzimy się w kolejnych openingach z Surprise Jarów. Dzięki za uwagę i trzymajcie się ciepło, pa pa!